Dzień dobry Państwu. Napisał do mnie mecenas Piotr Gałązka, wyszczególniony przecież autor zaznajomienia nas w ogóle z postacią Psychostacha.
A, no tak.
No i napisał mi, stary ludzie do mnie piszą. Mają mi powiedzieć, co ja mam robić, oni głosują na mnie.
<laughs>
<laughs> Lekko Stronniczy, witamy. Program, w którym jak zawsze przypominamy wam stare memy. Jesteśmy trochę jak Podcastex. By the way, Podcastexu, który serdecznie pozdrawiam. Bardzo wam polecam. Moja ulubiona seria, którą na szczęście mogłem dokończyć w święta, ponieważ pojawiła się druga część, druga z trzech, jest trzyczęściowa saga o Mariuszu Maxie Kolonce, stary.
Mhm. O. O, to taka długa?
Pierwsza część, godzina 42, top.
No.
To są stare czasy Mariusza, to są czasy jeszcze telewizyjne.
Ale o czym, że co?
To jest historia jego początków.
Okej.
Dwójka to jest...
Do czasu prezydentury?
To jest tak. Jedynka to jest Batman Begins, dwójka to jest Dark Knight, a stara będzie jeszcze trójka. I która już będzie tylko o YouTubie.
Rises? Czyli prezydentura już.
Kusario, kurwa, Polacy! <laughs>
Żeby... <laughs> Kolonko Rises. Ale bardzo wam w ogóle polecam. O, a na przykład odcinek o Anastazji P. jeszcze nie słuchałem, a to jest w ogóle kobieta, która wywołała seks aferę w raczkującej Rzeczpospolitej, ponieważ opisała swoje przeboje łóżkowe z różnymi posłami, politykami.
Kim jest Anastazja P? Tak? Politykami?
No. Nie wiem, czy da się kupić pamiętniki Anastazji P.O. Erotyczne immunitety, stary.
Ale ma tylko 3, 3 na 10. To lubimy czytać.
No bo to wiesz, bo to jest gówno literatura, nie? Ale wtedy to wywołało wielki skandal. Wielki skandal, no.
No wiadomo.
Ja w wątku podcastowym się pozwolę zatrzymać, bo to jest mega ciekawe.
Mhm.
Jan Hrabia Potocki, eksterytorium i tak dalej.
Znam. <laughs> Znam.
Stary, dział zagraniczny, świeżutki odcinek. Jak się okazuje, w Niemczech jest grupa ludzi, którzy są albo popłuczynami po jakichś rodach, albo generalnie są osobami, które się odkleiły.
Mhm. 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 Mhm.
Jest to grupa osób, która wymyśliła sobie dokładnie takie eksterytoria jak Jan Hrabia Potocki w Niemczech. Można domniemywać, że pomysł Potockiego na to, żeby robić takie rzeczy, nie jest oryginalny, tylko jest przywieziony z Niemiec, ale w ogóle cała rozmowa o tym jest mega ciekawa.
Mm. Jasne. Ale w sensie, że też, że nie uznają obecnego rządu niemieckiego.
Że mają te naklejki normalnie, że wiesz, eksterytorium i mają bardzo długie takie historyczne uzasadnienia, że na przykład przychodzi do nich ten urząd skarbowy i mówi, zapłaćcie, nie wiem, podatek.
Jasne. Mhm. Wy nie jesteście naszym urzędem skarbowym.
Nie ma podstawy prawnej, żebyśmy płacili ci podatki, bo Niemcy nie istnieją w takiej formie powojennej, w ogóle Niemcy nigdy nie istniały. Tylko co jest najbardziej interesujące w kontekście tym niemieckim, czego na całe szczęście nie ma w Polsce i naprawdę mam nadzieję, że nie będzie, to to, że oni na przykład, ponieważ bardzo często są zrzeszeni w różnych kołach myśliwskich, posiadają broń palną. I zdarzyło się już tak, że kiedy wkroczyły służby komornicze, żeby wyegzekwować jakąś płatność, to ludzie byli postrzeliwani.
Mhm.
Więc jakby jest ta cienka linia pomiędzy meme, Jan Hrabia Potocki siedzi sobie w swoim fotelu i gada bzdury, a tym, co się dzieje tam.
Mhm.
Bardzo ciekawe. Bardzo wam polecam też.
Czemu piszesz o kimś, kto zaczyna się od O, kropka? Czemu się poznajesz z jakimiś ojcami duchownymi poza moimi plecami, Włod? Co tutaj się dzieje? Czy ty będziesz prelegentem? Tak? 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 No to come on! Nie możesz takich rzeczy przemilczeć. I tak to potem na grupkę ktoś wrzuci. Drodzy Państwa!
Dobra, w sumie jak ja nie nadam narracji, to narracja się nada za mnie.
Ale jakie tutaj są Co? Drodzy Państwo, 1 do 14 marca <laughs> Festiwal Kultury Chrześcijańskiej na sali wielkiej, błyszczącej, odkryj życie swoje z pasją. W Leżajsku, oh yeah!
Ja będę, zdaje się, 10 marca.
Nie wtedy, co Jacek?
Ale jest...
Wow, ale jaki w ogóle Dream Team!
<laughs> Tak.
Stanisława Celińska, Roxana Węgiel, Piotr Cugowski, Robert Mazurek, Ida Nowakowska-Herndon, Marcin Daniec,
Don. Może ci daję stary z Ropczyc, bośmy sobie piątki zbili z Ropczyc.
Jacek Kawalec, Pan Magiczny, Tadeusz Chudecki, Kasia Olubińska-Godlewska, Rafał Patyra, Sebastian Stankiewicz, Włodek Markowicz, nie przekręcone ani imię, ani nazwisko, więc top!
Tak. <laughs> I zdjęcie dobre.
Stary, jesteś obok Rafała Mroczka. Wow! Stary, Warszawska Orkiestra Sentymentalna, Jacek Magiera, ojciec Adam Szustak, serdecznie pozdrawiamy. Joanna Jóźwiak, Monika i Marcin Gomułkowie, przecież to jest rodzina moja daleka. To jest moja rodzina.
Co ty gadasz? Ja się z nimi widziałem na tym festiwalu, na którym byłem.
Tak. To jest rodzina moja.
To jest twoja rodzina?
To jest moja rodzina, no. Teatr Tańca Lilia, Krystian Herba i Grzegorz Pitner na Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej Odkryj życie z pasją 2023 Leżajsk, sponsorem Piwo Leżajsk. <laughs>
<laughs> To już <laughs> bo powinno być tak.
To był top. Co tam się będzie działo? Opowiadaj. Mamy program, no i zajebiście.
A, jest! Okej, dobra, bo myślałem, że nie ma programu. Dobra.
Proszę bardzo, lecimy w to. Mamy Eucharystię, Stanisław obok.
Ja jestem 10.
Stary, jesteś po Roxanie Węgiel?
I temat wystąpienia z rodziną byś się zajął.
Fajne. A z kim, kto z tobą będzie gadał, wiesz?
No właśnie Bartymeusz Kędzior.
O Bartymeusz? Mhm. Okej. A znasz go?
Zadzwonił i dobrze nam się gadało. Ja się zazwyczaj nie zgadzam na takie wystąpienia, ale tak już w trakcie tej rozmowy poczułem, a wydaje mi się, że może być spoko i się zgodziłem.
No ale jaki skład w ogóle, stary. Jacek Kawalec wygłosi monodram. Ta cisza to ja.
Będę dzień przed ojcem Adamem Szustakiem.
Stary, trzeci, chciałem tylko powiedzieć, że trzeci to jest najlepszy dzień.
To może zostanę. Może zostanę.
Jacek Kawalec i Robert Mazurek, stary. Seks w małym mieście. Że co, na co zostaniesz? Na Szustaka. No a Szustak ma cały dzień dla siebie, wiadomo, kurwa, jednak headliner to headliner, nie dzieli swojego dnia z nikim.
Na Szustaka na pewno.
Oj, Adam, Adam. Ale ty jesteś, stary, zaraz przed... Ty jesteś ostatnim supportem z Joanną.
No nie no, jeszcze, nie, tu nie, są jeszcze potem.
Ty jesteś... To już są rozchodniaczki.
12 13.
To jest headliner, bo to jest sobota, stary, jeszcze.
<laughs>
Czyli jedyny taki wolny dzień. No w niedzielę jest oczywiście msza i tak dalej. No dobrze, i moja rodzina w poniedziałek już.
Ale jak wyście się stali rodziną?
Marcin jest synem mojego wujka.
Synem którego? Kogo?
Ale takiego nie wujka, stryjka, też jakoś inaczej.
A wujek jest bratem kogo? Taty? Wujek jest bratem taty czy mamy?
Nie, no to ja teraz się jestem tak chujowy w rodzinę.
Do których Jest synem kogo?
Czyli tak, Szustak jest U2, więc ty jesteś przynajmniej Kings of Leon.
No.
Przynajmniej Kings of Leon, stary jesteś.
Stary Kings of Leon jest headlinerem.
No nie przed U2.
<laughs> Nie, przed YouTube.
To dobra, to oni są To Szustak jest Stonesami, a ty jesteś...
Peter Gabriel. A ja jestem Tame Impala.
Tame Impala. No, fajnie. Taki dobry, porządny, taki ostatni support.
Tak, ja coś trochę kojarzę, coś słyszałem, ale...
Taki już dobry, ostatni support, no, no. <laughs>
<laughs> Trochę kojarzę, ale...
Ej, wiesz, bo to jest tak, że na was już będzie dużo ludzi, już będą brawa, a tu jak będzie tak, najpierw wyciemniona scena, ale słuchaj, totalnie ciemno, wszyscy siedzą, tylko takie lekki ambient light.
No, znaczy ja bym wpadł chyba na ojca Adama. No.
I oczywiście nie ma żadnego konferencjera, bo to jest poważny koncert. Jest intro, jest muzyka na intro.
Wszyscy krzyczą.
Alleluja. Łapy!
On wie, jak zrobić show też.
<laughs> Przecież wiem, że wie.
No, on jest showman, showman.
Pozdrawiamy cię, Adamie, oczywiście. Super, stary. I czyli będzie z tobą rozmowa o tym, że rodziną byś się zajął. <laughs> Czy to jest interwencja?
Nie, po prostu ten tekst Lecha Wałęsy mi się podobał.
Nie było pijaństwa. Ja już wtedy nie mogłem pić, bo...
Rodziną się kurde zajmij.
Dziękuję.
Dwa razy to jest w ogóle. Z rano, no bo to dwa razy jest.
Jak dwa razy? Dwa razy rozmowa? No.
O 9 i o 16:30. Że jak ktoś idzie do pracy czy tam coś, to...
Nie. Nie zdąży. Nie, jest piątek. A, no w sumie. Nie no, stary, super news. Gratuluję.
Dzięki.
Gratuluję, baw się dobrze.
Dzięki.
Nie przyjadę raczej.
Właśnie może byś przyjechał, bo to jest stary piątek, dzień, kiedy my nagrywamy LS-y, więc może w sobotę byśmy nagrali.
<laughs> Gdzie? Aha, żebyśmy... No może. No ale to wtedy...
Jak już będę w Rzeszowie u mojej mamy.
Nie, no ale jak już będę jechał, to ja już musiałbym wtedy w piątek przyjechać.
A...
Posłuchać o tym, żeby rodziną byś się zajął.
No na przykład, no bo do rozkminy.
I potem na Szustaka pójdziemy?
No, byśmy poszli razem na Szustaka, byłoby spoko.
Jak dwójka heklerów. <laughs> Bóg, nie, on wychodzi. Kochani, Bóg jest wielki. Zamknij mordę!
Bo zejdź ze sceny.
Nie, wyjść tak. Ten człowiek okradł nas z formatu.
Co to za goście w ogóle?
Drodzy Państwo, przenosimy się do Leżajska, do Ropczyc, przez portal rzeszów112.pl, albowiem Podkarpacie to oczywiście, że jest siedlisko zbrodni. I oczywiście, że o takich rzeczach należy mówić głośno i pisać wyraźnie.
To nie jest zbrodnia, to jest złamanie prawa, takie dosyć poważne.
No, dosyć poważne. I to jeszcze zarejestrowane na wideo.
Siermiężne bym powiedział. <laughs> Mamy nagrania. Jakiś, podejrzewam, młody człowiek. A tak, 23-latek, no.
Jakbyś mógł przypomnieć jeszcze na początku markę pojazdu, którym się porusza ten 23-latek.
23-latek. Nie wiemy, jakiej marki samochód to był.
Bayerische Motorenwerke.
Zobaczmy, co się nagrało. W ogóle zauważcie, że mamy monitoring.
Niesamowite.
<laughs>
Kamera kosztuje teraz 100 zł. No to jest niebywałe, że macie monitoring.
I to co najmniej dwie kamery.
Patrz. No, Włodek Markowicz
Bum, cyk, wymija, wymija, spieszę się, spieszę się, cyk,
tak jedzie na dni chrześcijańskie do Leżajska.
cyk, tutaj wracam sobie, pyk i tu w lewo, cyk.
No to jest duża prędkość. I to jest Need for Speed Underground, Most Wanted.
Sorry, o.
Czy to jest ryneczek w ogóle? Gdzie to jest rynek? Nie, to jest, gdzie jesteśmy teraz?
Nie, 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 nie.
Gdzie się znajdujemy?
No to tak, tu w prawo jest sąd, tu jest Urząd Miasta, ten budynek to jest Urząd Miasta.
Mhm.
Tutaj pracują ludzie, którzy przyszli nam dać prezenty, jak byliśmy na...
Jasne. Mhm. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy oczywiście.
To oni tu chodzą do pracy. No i tutaj jest takie auto, jedzie o tu, o to.
On tak jedzie.
No Bayerische Motorenwerke, jeszcze raz powtórzę.
I dosyć odważnie, bym powiedział, na podwójnej ciągłej, na zakręcie, na pasach.
Znaczy bardzo odważnie i bardzo, bardzo nierozważnie.
Potrójne kombo. Pasy, podwójna i zakręt.
Nie no, za to w ogóle...
Mijam korek slalomem przez skręty, ciągle się spieszę.
To, że on 7 koła za to dostał, ja myślałem, że po waloryzacji to dostaje kuźwa z 20.
To jest... No, to też prawda.
Serio.
I on tu jedzie dalej, jedzie, jedzie, jedzie.
Czekaj, jako znawcy w ogóle BMW rozpoznamy to.
Tu mieszkałem.
Gdzie?
Tu, to jest Grunwaldzka. Tu mieszkałem i potem kupili nasze mieszkanie i zrobili z tego sklep, stary.
Okej. Co, na parterze mieszkałeś?
Tak, dziwnie się człowiek czuje, powiem ci, jak osoba, która...
Przychodzi obok swojego domu, a tam sklep?
No.
Daj pauzę, jak będzie tu. Chcę zobaczyć, co za beta. Może damy radę. Trójeczka, trójeczka.
A to jest ta trójeczka ta stara.
Trójeczka 36, tak jest.
To jest ta stara 36 chyba, no.
S30, tak wygląda.
Czyli ten krążownik szos.
Takie, podstawowy ten sprzęt kaskaderski.
No i tutaj elegancko, elegancko, żeby nie nadrabiać drogi, bo normalnie jakbyś chciał nadrobić, to musiałbyś stąd, tu, bo to byś spalił więcej, no bo zatrzymać się, ruszyć.
To trzeba by tutaj i poczekać w ogóle, bo tu multiple jedzie. Wiadomo. A ponieważ jedziesz tak szybko, to i tak palisz dużo.
<laughs>
U mnie wszystko gra, to u ciebie coś skrzypi.
<laughs> Opowiedz wszystkim o twoim świetnym systemie audio w domu. Monika pisze. Po prostu. Umrę. Przypominam, że mówimy tutaj o świetnie spasowanym systemie audiowizualnym no, w podkrakowskiej willi na Olszy. Jak muzyka gra na salon? Salon to są głośniki które? To są Edifiery? Czy to są Google?
To są i te, i te.
Czyli mamy jakby strefę dźwięku salon, czyli dźwięk oplata nas z każdej strony, tak? To jak to włączy, to jak mogę włączyć równocześnie audio w telewizorze? Wyrzucę go kiedyś przez okno, przysięgam. Włodek odpisał, że równocześnie nie można. Trzeba wyłączyć muzykę. Nie można klikać na oślep. Można klikać na oślep, to jest nieprawda. Ja uważam, że można klikać na oślep. O! Podoba mi się podejście Moniki. Włączam i wyłączam TV przecież, a to trwa <laughs> jak podsumowanie kuro! Najlepsze podsumowanie kuro! Przecież wyłączam i włączam TV, a to trwa.
Halo, halo.
Jest.
Cześć, Buźku. Podejdź proszę do prawego głośnika tego pod telewizorem. I tam są takie te świecące napisy na samym dole.
No pewnie. Jeszcze mnie, bo to ma pilot, żeby jeszcze chodzić do głośnika.
No, chcę sprawdzić, czy jest naklikane.
No jestem. Jest napisany bal.
No właśnie, to jest źle. Kliknij, na samym dole jest ikonka.
Filmik, wiem.
Nie, play, play, żeby było opt.
Play. Op.
I teraz, jak nie gra muzyka, to powinno już na telewizorze być wszystko ok. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Dobra, działa. Wszystko jest dobrze, Buźku, ale ten telewizor już prawie na balkon go targałam.
Buźku nie uniosłaby.
Już było blisko.
<laughs> Dobrze, no pa.
Było blisko. Nara.
<laughs> Karol pisał <laughs> Windows 3.11 instalacja. No może, dla mnie to jest intuicyjne.
Nie no, wiadomo, to jest, bo jak się całe życie siedziało na Androidzie, to jest oczywiście, że intuicyjne.
Jurek by sobie poradził.
No nie no i typ, co ma kuźwa magistra z informatyki też. Ale mówimy tutaj o czymś, co ma być dla ludzi. Czy jeszcze raz, wytłumacz nam wszystkim. Co Monika chciała zrobić? Bo ona po prostu chciała puścić sobie muzykę, tak?
Leciała muzyka przez Chromecasta na wszystkie głośniki, w tym Edifiery.
Salon. W hemisferze salon.
Czyli jeden Google'owy i Edifier połączony w grupę.
Podoba mi się, że bardzo poważnie o tym mówisz, jakby to była bardzo poważna sytuacja, no.
I chciała zostawić muzykę i oglądać telewizję, ale tak to nie można.
<laughs> No tak.
No bo jak, co miałby ten głośnik grać dwa razy, to i to? to?
A, bo to nie jest telewizor, tylko to jest monitor, który nie ma swoich głośników.
Tak. I on się przełączy.
A jakbyś miał zwykły telewizor, to by nie było problemu.
I on się przełączy na telewizor, ale dopiero jak nie będzie miał innego sygnału. A jak już ma jeden sygnał, to się nie przełączy na drugi, tylko dlatego, że...
Drodzy Państwo, są pewne tematy, których nawet w lekkostronniczym wałkując już od ilu lat my się zajmujemy kuro? To już trzeci rok leci. Trzeci rok wałkujemy temat tych starych telewizorów. Monika dalej nie może... Stary, twoja własna żona, która z tobą mieszka i patrzy na to wszystko, dalej nie potrafi dźwięku przełączyć.
Ale to... Nie.
Tak to jest intuicyjny sprzęt.
No bo dźwięk to jest inna historia.
Tak to jest intuicyjny sprzęt.
On nie ma być intuicyjny, on ma być dobry.
Więc żeby zakończyć odcinek, ale równocześnie też odwołać się do portalu 112, lecz tym razem z Lublina, no to musimy się cofnąć w ogóle do ubiegłego roku, drodzy Państwo.
I kiedy jeszcze był śnieg na ziemi.
Kiedy jeszcze był śnieg i kiedy jeszcze miały być święta. I jak się okazuje w Łęcznej, na Starym Mieście, 20 grudnia 2022, a przepraszam, 20 grudnia 2022 roku odbywała się akcja <laughs> sadzenia drzewek, a ponieważ, no właśnie, to jest...
Jest dużo śniegu, no to jak zasadzić drzewa? Co wy byście zrobili?
I znowu mamy tutaj do czynienia ze szkalowaniem ludzi, którzy ciężką pracą próbują uczynić ziemię polską lepszą.
Szkaliem. Ciężko. Żyzną.
Bo po prostu panowie mieli butle, mieli palnik i ta muzyka, właśnie ta muzyka pokazuje, jak się ludzie zachowują i co innym ludziom robią.
Ona...
Bo to niby jest Benny Hill, a to nie jest śmieszne. Pan po prostu podgrzewa śnieg, wytapia śnieg, żeby mógł posadzić drzewko. Co jest w tym złego? Przecież to jest full logic. Postoi się pan tam chwilę, popali trochę. O. I będzie ziemia rozmrożona i można sadzić.
Ale jakbyś takim palnikiem przyłożył to do śniegu, to by od razu stopniał, nie?
Mhm.
Czy nie?
No tak, ale on rozmraża ziemię, w którą się musi wwiercić, żeby posadzić drzewo, które, by the way, na 100% uschnie.
A!
Jest minus 10 stopni, on sadzi drzewo do ziemi. No, kim trzeba być, żeby zakładać, że to cokolwiek to było, czy to była jodła, czy jakieś drzewo, no nieważne, przecież ono nie ma szans się przyjąć. To drzewo zostało skazane na śmierć. No dobrze, dziękujemy Państwu za uczestniczenie w tej właśnie rozgrywce. Zapraszamy w dniach...
10 marca.
No, wtedy co było na ekranie.
A pierwszy 14 jest cały.
Zapraszamy wtedy na dni chrześcijańskich elit, w ogóle ja bym to nazwał.
To jest... A.
To są trochę dni chrześcijańskich elit.
Mm.
Ty, a Mroczek nie jest po rozwodzie?
Mm.
By the way? Zaprasza się ludzi po rozwodach.
No dobra, ale Pazura też jest po rozwodzie, się udziela.
No ale nie ma go tam. Ja mam takie wrażenie, że Rafał Mroczek był z kimś i teraz już nie jest. O, pozostawał w nieformalnym związku z tancerką Anetą Piotrowską.
Karol, to...
Stary, przepraszam, ale jak ja mówię kuźwa o czymś takim, to mówisz, ale nie można być w nieformalnym związku. I on, taki człowiek, taki, no i wiadomo.
Ale to może wtedy jeszcze nie był wierzący.
I tutaj sobie przyjechał i będzie ci opowiadał o tym, jak dobrze jest żyć z Bogiem, tak? Znaczy, przepraszam, Robert Mazurek nic nie ma o żonie.
<laughs> Ja tak... Ale fajne ma zdjęcie na Wikipedii, takie buntownicze.
A nie, ma żonę.
Takie trochę buntownicze.
No bo on jest taki na maksa buntowniczy.
No nie?
Jest, super, super.
Skórzana kurtka, okularki, uśmiech. Trochę jak Jarocin 2007.
Robert Mazurek mówi nam, jak jest.
Ale ty go nie lubisz, ja... Ale masz dystans do niego duży.
Nie! Nie, lubię go.
Ja go nie znam, no.
Ja też go nie znam. Trzymajcie się ciepło, zobaczmy się po prostu jutro. Pogadamy o innych rzeczach, ale do tego momentu pamiętajcie, żeby być stronniczy.
Lekko.
Jest z Lidzbarka. Z Lidzbarka? Z Lidzbarku?
Warmińskiego.
Nie. Z Lidzbarku? Z Lidzbarka?
Lidzbarku.
Z Lidzbarka. Z Lidzbarka. Wycofuję się z tego.